Dzień dobry. Tak, to ja, Sebastian Ryśnik. Kłaniam się serdecznie i witam. Skoro się pokazuje, to raczej wiadomo, że coś będzie, prawda? I zapraszam, tym razem w piątek na godzinę dziewiętnastą polskiego czasu na spotkanie ze mną i z kolejnym moim wierszem zatytułowanym Popołudniowa Myśl. Mam taką cichą nadzieję, że będziecie jak zawsze. Byłoby super, naprawdę. A tak w ogóle to dziękuję i pozdrawiam. Zaskakujecie mnie za każdym razem i to naprawdę mega, mega super. Bądźcie zdrowi. Do zobaczenia jutro o godzinie dziewiętnastej polskiego czasu. Pozdrawiam jeszcze raz. Sebastian.